Był taki casting i że przejdź się, zrób zdjęcie, zostań modelką, wygraj kontrakt jakiś. I ja powiedziałam, że nie. Mama mi powiedziała, no idź, no zobacz, ładna jesteś, wysoka, szczupła. Zrobiłam, przeszłam dalej do finału. W finale no w ogóle jakaś abstrakcja, co to jest?
Ale jeszcze w centrum handlowym, nie? Tak, tak.
I powiedzieli mi, że w finale muszę pokazać swój talent. A ja uznałam, że ja nie mam talentów i ja nie będę z siebie małpy jakiejś robić.
Ale teraz kokietujesz, czy naprawdę uznajesz, że nie masz talentu?
Cyrku. Nie, ja się wściekłam i powiedziałam, że nie mam talentu, ja nie będę nic robić i nie poszłam na ten finał, a oni zadzwonili, że i tak wygrałam. I wtedy zrozumiałam, że jak postawię na swoje... <laughs>
Że warto trzymać się swojego zdania.
I zaprowadzili mnie do jednej z największych agencji na świecie.
Czyli od razu z wysokiego C.
Od razu tak, trochę mnie to zaskoczyło, ja weszłam. No i wszyscy agenci w agencji spojrzeli na mnie i przynieśli mi kontrakt, ale nie kontrakt na Miami, tylko na cały świat.